Witam, dzisiaj zaprezentuję moje nowe książki. Wielki leksykon Uzbrojenia Wrzesień czterdzieści dziewięć, Saperzy Kolejowi. To co pokażę obie książki. To jest akurat do kolekcji pociągów pancernych, co mam. Z tego wydania mam pociągi pancerne z Legionowa, pociągi pancerne z Niepołomic, drezyny pancerne, drezyna pancerna Tatra i transport kolejowy. Tu widzimy przęsła mostów. Także jeszcze tej książki nie przeglądałem. Postanowiłem z wami tutaj, tu widzimy wysadzony most przez saperów. Widzimy parowóz będzie się wbijał. O, tutaj mamy dwa parowozy kotłami do siebie ustawione. Na dole widzimy saperów. Znaczy nawet te książki jeszcze nie czytałem, tylko to są Saperzy kolejowi. Bardzo ciekawa powinna być ta książka. Także zaraz po nagraniu będę sobie czytał, studiował. Na razie chcę zobaczyć w ogóle, co tutaj mamy. Znaczy, nie wiem, jak to się nagra mi, bo tu widzimy takie ilustracje, ponieważ nie wiem, jak to się nagra, ponieważ nagrywam tabletem, ponieważ nie mam, tak jak wspomniałem, kamery żadnej. Ale coś tutaj się zobaczy, widzimy tutaj. To są saperzy kolejowi na linii twicze, ćwicz, ćwiczebnej Tłuszcz Mińsk Mazowiecki. Na linii ćwiczebnej. Ćwiczą sobie rozwalanie torów. Także zobaczymy, co tutaj, jakie są tutaj mamy ilustracje w ogóle w tych dwóch książkach. Zakupiłem z ciekawości, bo ponieważ chciałem sobie zobaczyć, właśnie mnie interesują takie właśnie książki z czasów wojny, tym bardziej na temat kolei. Tu widzimy fajne wagony. Parowóz, widać tęczak. Tutaj widzimy most kolejowy, obudowanie. O, tutaj maj tysiąc dziewięćset dwudziesty siódmy.
Ćwiczebna budowla budowana. Bardzo ciekawe. Tutaj widzimy, budują ćwiczebną, ćwiczebny most. Ćwiczebna budowa mostu Roth-Wagnera w Kazaniu. Tuż przed połączeniem przęsła budowanego od środka z przęsłem budowanym od brzegu. Także ciekawe ilustracje przedwojenne. Trzeba będzie sobie dokładnie to poczytać, wszystko zobaczyć, ale zapowiada, zapowiada się bardzo ciekawie. Tu widzimy parowóz. Saperzy drugiego batalionu wznieśli go w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku w Bogumiłowicach. Tu widzimy fajny parowóz na moście. Także bardzo fajne. Także zapowiada się fajne czytanie, że będziemy zaraz sobie czytać, oglądać. Także ja tę książkę po prostu patrzałem, to obie udało się kupić u jednego sprzedawcy. Były wystawione obie na Allegro. A że nie były drogie, to postanowiłem sobie kupić do kolekcji. No tu widzimy fajne dwa parowozy spięte kotłami do siebie. Z tyłu wagoniki. Bardzo ciekawe. No także mam co czytać. Elegancko. Będzie co czytać. Elektrownia polowa, czyli agregat prądotwórczy. To tak się mówi. Kiedyś to były budowle, nie? Kurczę. Z balików drzewa. Z bali. I to musiało utrzymać parowóz. Ale zapowiada się ciekawie. No, z ciekawości kupiłem, zobaczyć co to jest, ale nie żałuję, bo coś ciekawego tu jest z tego co widzę. Tutaj będę miał co czytać. Dojdzie do kolekcji o pociągach, o kolei. A tym bardziej interesują właśnie książki przedwojenne albo z czasów wojny na temat kolei.
Tu widzimy ćwiczenia minowania torów drugiego batalionu, mostów kolejowych. Ale tory powyginane. Ciekawie, nie? A, to jest ten do rozwalania torów. Czytałem o tym. Pętla założona na rozkręcanie szyny, lokomotywa T P dwa. Dostarczona przez warszawską D O K P. No, mieli robotę z tymi szynami saperzy kolejowi. No niestety nie mam kamery, to tak pokazuję. A tutaj szyny poniszczone. Saper, saperskie doświadczenia z ciągnikiem C siedem P. Zrywka drewna. Ciągnik C siedem P użyty do niszczenia torów. Także sorry za jakość obrazu, ale <clears throat> no niestety ja kamery nie posiadam. Też ciekawa, ciekawa ilustracja, fajne zdjęcie, most zawalony. Niemieccy saperzy przy, przykręcają szyny na moście prowizorycznym w Tczowie. Tczewie. Ale poniszczone fajnie. A tu odznaki. To co się ukazuje w następnym odcinku. I tu mamy Torpedowiec Mazur, ale ja mnie interesują tylko książki na temat y, kolei. Biorę i książki na temat <clears throat> okrętów wojennych Polskiej Marynarki Wojennej, ale tylko okręty, które będę kleił. <clears throat> Saperzy kolejowi, część dwa. Tu widzimy tę ilustrację, co była przedtem. Parowozy czołami do siebie. Tutaj widzimy parowóz T P dwa numer dwa trzy siedem. I tu widzimy drezyna, prowadnica szynowa, prowadnica torowa na ciągnik C siedem P.
To co to jest? Ale śmieszne. Lokomotywka spalinowa sześćset milimetrów. Wózek platformowy. A to pewnie wąskotorówka. Tak, tabor wąskotorowy, dobrze powiedziałem. Tabor wąskotorowy. Bardzo fajne. Ta spalinówka śmieszna, nie? Taki wąski, wąskotorówka. Tu jeszcze, o, tu są wagony. Wagony mamy. Przepiękne, stare wagony. Takie na makiecie by się fajnie zdały. Tutaj widzimy motor Ursus. To jest samochód półgąsienicowy wzór trzydzieści cztery i motocykl Sokół. Motocykl Sokół i samochód wzór trzydzieści cztery gąsienicowy i motor Sokół. Zobaczymy, co tutaj mamy za ilustrację. To jest, no tu widzimy parowóz. Fajny. Wstęp, parowóz. Zegrze. Zegrze. Też fajne. No także będę miał wieczorkiem co czytać. Ten Jack. Piękny. Tabor normalnotorowy. Zaś ta ilustracja ta sama. Parowozy kotłami do siebie. Tej saperzy. Tutaj widzimy. Często wykorzystywali, widzę to zdjęcie jak parowozów. Tutaj rozwalają tory. Także bardzo ciekawe. A to tu widzimy szkic parowozu T trzy. Taki był używany w pociągach pancernych. A tu jest spalinowa lokomotywa przetokowa polskiej budowy z platformą P D D K. Spalinowy przetokowy, fajnie. O, tu widzimy większa ilustracja. Spalinowy przetokowy. Fajny. Takie na makiecie by się zdały. Szkice wagonów serii K D. Tutaj widzimy. Także mamy co czytać. P D K S. Platforma. Wagony kryte.
Towarowe. No, nawet nie, nie żałuję, że kupiłem sobie tą książkę. Także będę miał do kolekcji z pociągami pancernymi, drezyną i transportem kolejowym. A tutaj mamy saperzy kolejowi. Wielki leksykon uzbrojenia, wrzesień trzydzieści dziewięć. No, fajne wagony, P K P. Jakieś takie były fajne, takie małe wagoniki. A teraz to takie długie, duże wagony są. A tutaj takie małe węglareczki. Wagon główny, widok z przodu. Silnik Austro Daimler wagonu głównego. No. Jakaś tabela. No, wagony. Ciekawe były wagony kiedyś, nie? W czasach wojennych. Tu widzimy żuraw. Wagonowy żuraw. Dźwig czteroosiowy. Fajne. Hmm. Samochód na szynach. No, tutaj widzimy samochód z kołami na szyny. Także fajna książka. Tutaj przy, ten, przytaczają na kołach, na wózkach szyny. Kurde, kiedyś to mieli. Tu widzimy auto zaprojektowane na, z kołami na szyny. O, tu widzimy pojazd gąsienicowy C siedem P. Będzie wjeżdżał, widzę, na platformę. Parowozik to jest wąskotorowy. Ciekawe bardzo. Parowoziki wąskotorowe. Fajne zdjęcia. Także zaraz będę sobie czytał. To też parowozik wąskotorowy. Wagoniczki fajne. Bardzo ciekawe. Dużo fajnych, ciekawych zdjęć z czasów wojny. Przedwojenne. Bardzo ciekawe. O, tutaj wykolejony.
Także pierwsze otwarcie książki jest nagrywane. A zaraz będziemy sobie to czytali, studiowali. Bardzo ciekawe. No to, że przyznam, że nie żałuję, że to kupiłem. Ponieważ to jest bardzo ciekawe. Fajne wagony. To się lubi w tym, w, w takiej epoce. To bardzo ładne wagony są. Bo ja na przykład zbieram wagony wszystkich epok. Mnie tam nie przeszkadza, czy epoka pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta. Mnie to obojętnie, ważne, żeby po torach coś jeździło na makiecie. Wagon silnikowy. Kurczę, kiedyś to te wagony wyglądały, nie? To są wąskotorowe. Ale bardzo ciekawe zdjęcia. No powiem, że takie zdjęcia w ogóle nawet w necie nie widziałem. Także pierwszy raz je widzę w tej książce. Bardzo ciekawe fotki. No to widać prowadnica szynowa, jak to jest łańcuchami. Jak to jest jeździło. Widzimy hamulec. Tam pewnie był hamulcowy. Tutaj żołnierze działają w taborze wąskotorowym. Takie kolebki. No ciekawe, nie? Takim czymś by się pojeździło. <laughs> Takim czymś by się pojeździło. Prowadnice szynowe na pojazdy gąsienicowe, jako tankietki P T. Tak, dobrze mówię, na tankietki. Parowóz wąskotorowy. Muzeum w Sochaczewie. Byłem tam, polecam. Się takim parowozem jeździło.
No, także to wszystko. Także mam fajne dwie części, dwa tomy. Saperzy kolejowe, tom pierwszy, tom drugi. Także opłacało się. Mam co teraz czytać. To by było wszystko. Do następnego, hej.